Tak na razie na dwie części powinniśmy go rozciąć.
Zobacz, co on mi zrobił z case'em. Co ty k***a zrobiłeś?
O! <laughs> Witam was, kochani, w kolejnym odcinku Beczki T V na kanale Scootive. Ja jestem Tomasz Orłowski, za kamerą jest Jacob Kulpa. Jacob, przywitaj się ładnie.
<laughs> Witam.
Była przerwa, dwa tygodnie bez Beczki T V, dwie Beczki T V. Nie wiem, jak to przeżyliście, no mi było mega przykro, ale byłem taki chory i słyszycie, głos, jeszcze nie wyzdrowiałem. Dzisiaj wymyśliłem coś niesamowitego. Zobaczyłem, że Norbert, nasz menadżer, ma rozwalonego case'a na telefon, znaczy rozwalonego tak troszeczkę, bo tam gdzieś jest poprzecierany, coś tam trochę stary, więc pomyślałem, że zrobimy mu pranka i rozwalimy jego case i kupimy mu nowy case Apple'a. Zaraz pojedziemy do iSpota, kupimy case Apple'a. On nie, sprawdzałem, on kosztuje chyba około dwie stóweczki, a Norbert chyba ma taki jakiś za ile? Ale za ile, yy, ile kosztuje case Norberta? Obecny, obecny.
pięć złotych.
pięć złotych około, my mu kupimy case za dwieście złotych, rozwalimy mu ten jego stary case tak na części, damy mu go w kopercie. Jeszcze nie wiem, jak wyłudzimy od Norberta case, żeby nam dał, bo raczej będzie się bał nam dać, ale jakoś weźmiemy, rozwalimy i damy mu case Apple'a i on na początku będzie wkurzony, bo wiem, że Norbert się na nas wkurzy.
Ale ej, najpierw jedziemy do galerii po case'a i już z tym case'em wracamy, rozwalamy jego i dajemy mu od razu nowy.
Tak, no. Tak, no.
Dobra.
No więc e, zobaczymy jego reakcję, bo na pewno się bardzo wkurzy, ale potem jak dostanie case'a od Apple się ucieszy, więc od razu nie przedłużając, do zeszytu Beczki T V lecimy.
O kur...
Przejdziemy od razu do zeszytu Beczki T V i dzisiaj nazwę wybierzemy z followersów Scootive. Nie, nie, nie. Albo dobra, Scootive. E, a więc tak, wchodzimy sobie w followersy, scrollujemy i może ty. Wow! E, to jest w ogóle... Ziomek, nie mogę przeczytać tego. E, Rifle...
Jaka to rasa?
Rifle Brickell, Rifle Bricker jakiś dziwny, um, um, dziwna nazwa po prostu.
O Jezu.
No to zapiszemy go sobie.
Nie,
To jest chyba pierwsza osoba nie z Polski, tak mi się wydaje.
nie, ja na, na odcinku ze mną jakiś był
A, nie wiem, jak to się pisze. Dyktuj mi po, literka po literce.
R A L F I E B R I.
Ała! Ała, no, no co to jest, jak ja mam siedzieć na tym, no? No nie dziwne, że ja się tu wywalam już czwarty raz. No ty pokaż te nogi im. To są trzy nogi, jak tu powinny być cztery albo pięć. Wróćmy tutaj jednakowoż na i.
Nasze przełączyliśmy na, na I. C K E L L i dwie podłogi.
Okej, okay. Dzięki ci, kolego, i dzisiaj jeszcze pomyślałem, że nadrobimy trochę tricklist. Dzisiaj zrobimy, <laughs> dzisiaj zrobimy trzy triki z tricklistu. Będzie to brief flip, trzy sześć bar spin i trzy sześć tail whip. Myślę, że to są mega przyjemne i fajne triczki, więc teraz sobie odłożymy zeszyt Beczki T V i pójdziemy zrobić już te triczki i udajemy się od razu do Złotych Tarasów, do iSpota po case'a Apple dla Norbercika. Więc tak, wykonaliśmy trzy triki, brief flipka zaznaczymy sobie takim krzyżykiem, trzy sześć bara minusikiem, a trzy sześć whipa może kreską na ukos w lewo. <laughs> Kochani, teraz jedziemy do Złotych, a zaraz złapiemy W K D. Nie tak szybko, nie tak szybko. Jedziemy do Złotych, po tego case'ika, kupimy. Nie wiem, kupiłem mu chyba czerwony kolor, bo... No nie wiem, jak czerwony czy czarny mu kupujemy?
Nie wiem.
Są dwa najładniejsze. Kupimy mu czerwony kolor, bo taki dziewczyński. No i widzimy się w iSpocie. Kornelia Spotted na stacji W K D.
pięćdziesiąt, tak jak ja mam cztery centymetry, to jest.
Rzadki okaz Kornelii. Dobra, nie wiem, czy mnie widać, ale mamy małe problemy, bo zabronili nam nagrywać, już się bardzo do nas e, spruli o to. Teraz wchodzimy do iSpota, tam jest iSpot i będziemy z ukrycia nagrywać. Po prostu idziemy kupić case'a czerwonego Apple. Na jedenastkę, na jedenastkę, tak, tak. Ale nie na jedenastkę, pewnie.
Jak nie na jedenastkę?
Jedenastkę czerwony, no.
Czekajcie, ja sobie zrobię dlatego.
A, fotę, dobra, dawaj fotę.
Z młodym. Dawaj do młodego, kurde. Dokręci to, bo żadnym nam nie robię.
Jest case na jedenastkę Pro, ale nie ma na jedenastkę, więc zaraz z pana poprosiliśmy i może przyniesie, ale...
Jest biały tylko.
W iSpocie nie było case'a, więc idziemy do MediaMarktu i zobaczymy.
Bo raczej, raczej nie będzie.
Nie ma, nie, to Pro Max.
Tak. Więc ewentualnie w iSpocie, czyli wychodzisz, tam trzeba wyjść i w prawo. No to jak nie ma tam, to jeszcze Komputronik, e, tam dalej, też w prawo, tutaj trzeba przejść. I jeszcze minus jeden H R G, tylko nie wiem, co będą mieli dokładnie.
Dobra, dzięki. Dobra, w MediaMarkcie też nie ma tego case'a. Idziemy do Komputronika. Jak nie, to wrócimy do iSpota i kupimy mu taki, taki, wypatrzyłem taki, w taki, w taki marmur jakby. To no, będzie pasowało Norbertowi i on się na pewno ucieszy.
Mhm. A mam pytanko. Case na iPhone jedenaście czerwony od Apple'a. Nie będzie? Dobra. Takiego bierzemy. Jest.
One plus minus zaczynają się od około dwustu złotych.
Jakby nie było nigdzie Apple'a, więc kupimy coś takiego. On jest mega ładny. Myślę, że Norbert się ucieszy z tego, czy nie? Nie, no powinien się ucieszyć. Dobra.
That's right.
Nagraj to.
Come get it. Let's go.
Kupiliśmy case i zaraz wracamy na Awę. Pozdrawiam z gorącej Alaski. I trzeba mówić trochę ciszej, bo za drzwiami jest Norbert, ale ma słuchawki, więc nie słyszy. Jesteśmy już na Awę, mega się stresuję, jak to wyjdzie, ponieważ kupiliśmy już takiego case'a. Tak on wygląda i tutaj można go otworzyć. No i jest w miarę ładny. Myślę, że Norbertowi on się będzie podobał, bo Norbert lubi takie w sumie takie rzeczy trochę kontrowersyjne. Więc odłożymy go teraz tutaj i nie wiem, zupełnie nie wiem, jak wyłudzić od niego tego case'a. Ale mam jeden pomysł. <laughs> Nagraj go, nagraj go. Pablito T V.
Pizzę niesiesz? Bąbel T V!
Dobra, ale myślę, że zrobimy tak. Kulpa, powiedz, co o tym sądzisz. Weźmiemy iPhone'a jedenaście od Barta, bo Bart też ma iPhone'a jedenaście, ostatnio kupił. Powiem, że chcę przymierzyć jego case'a. Weźmiemy tego case'a i weźmiemy go na serwis i go rozwalimy.
Dobra, no, dobra, dobra, dobry, dobry.
To jest dobry pomysł, nie? No to tak robimy. I wziąłem już od Barta iPhone'a jedenaście, takiego samego jak ma Norbert. I yy, już wejdę tam bez kulpy, żeby nie było tak, że niby coś nagrywamy. Wejdę z kamerą, będę nagrywał od dołu z ukrycia, pewnie będzie coś słychać. Po prostu proszę go o tego case'a i on myślę, że bez problemu da, no bo czemu miałby mi nie dać case'a? Zresztą trochę się boi, że mu rozwalimy, no bo w sumie mu rozwalimy, ale będzie dobrze. Zrobię po prostu tak, że wejdę do niego i postawię tą kamerę na biurku. I nie będzie go widać, ale będzie słychać, co mówimy, więc... Norbert, bo sprawa jest. Mógłbym pożyczyć iPhone'a na, znaczy case'a na iPhone'a jedenaście, bo mam i chciałem przymierzyć sobie. Zaraz ci oddam.
Spoko.
To pójdę sobie, pójdę sobie dalej.
Okej.
Nie będę wam tu przeszkadzał. Dobra. Dobra. Wyłudziliśmy w końcu od niego case'a. Jest taki gumowy, jakiś a, guz, guz, guzberry, guzberry, yy, nie wiem.
Tomek Orłowski?
Tak, to ja. I po prostu weźmiemy go, potniemy, potem go spalimy czy coś i powsadzamy kawałki do koperty i oddamy mu.
Ale beka.
Ogarnęliśmy kopertę, do której potem włożymy case'a rozwalonego i oddamy Norbertowi, ale teraz mamy serwis cały i zabierzmy się za rozwalanie tego case'a. Gotujemy sobie parę narzędzi.
Ale tak jest.
Najpierw coś, coś, coś takiego. Położymy tu sobie i zaraz weźmiemy jeszcze więcej narzędzi. Myślę, że niezbędny będzie także taki... <laughs> Spokojnie, kulpa, spokojnie. Jeszcze nie. Niezbędny będzie taki nożyk jeszcze do cięcia.
Plus myślę... I na końcu jeszcze go stopimy, bo to jest taka podgrzewarka, jak się ściąga papier ścierny, to jest mega gorące, więc stopimy go zaraz. Idziemy. Dobra. Zaczniemy sobie tako.
No.
Nie no. <laughs> Kurde, porządny ten case.
Nożyczki.
O kurde, patrz, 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 co się stało. Patrz. Widzisz? Nie, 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 nie bierz nożyczek.
Czemu nie?
O, jest grubo. Siostro, myślę, że przetniemy najpierw tu. <laughs> Żeby tylko ten tu nie przyszedł, bo on się załamie, jak on zobaczy. No. No, myślę, że tak na razie na dwie części powinniśmy go rozciąć.
Ojej.
I teraz tak, <laughs> patrz, widzisz jak się ten? Tu, tu weźmiemy go po tej linii, pociągniemy. Jaki on jest mocny, co jest? No nie, to już jest po case'ie. Dobra, nożyczkami, nożyczkami. No myślę, że Norbert się trochę zdziwi, jak zobaczy swojego case'a pięknego. Ale to nic, to nic. I myślę, że tak na kawałek. A nie, jeszcze mieliśmy stopić, to spróbuję stopić, chodź tam. No nie działa, okej.
No jak to?
Trzeba podłączyć.
Ha.
O, działa, działa. O, to jest gorące, poczuj.
Wiem, weź to.
O. O, żeż ty. O, on już jest ten. Sekunda i on się roztopił.
No. Ale to śmierdzi.
No ale to włączymy. Czujesz go?
Weź.
Patrz, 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 patrz. On się roztopił. O, tak.
Beczka T V?
Myślę, że można jeszcze dwa razy to przeciąć. Wiesz, czyj to jest case? Norberta.
Jaczek.
<laughs> Kupiliśmy mu nowego. Dobra. No, po linii, po linii.
Patrz Janek, Beczka T V, nie uwierzysz.
I sobie potniemy. I zaraz będziemy po prostu wkładać to do... Dobrze.
O, o, sorry.
Dobra.
Ja będę sławny?
Dobrze. No, możesz być.
Super.
Um, tego case'a po prostu wsadzimy do koperty. On jest w takich częściach, więc myślę, że... No kurczę. No. Myślę, że jak Norbi to zobaczy, to będzie zdziwiony, naprawdę. Słyszycie tego case'a? Słyszycie go? <laughs> Dobrze, kochani. Norbert jest tam. I teraz po prostu mam taki plan, że znowu sam wejdę z kamerą, położę kamerę na tym stole i rzu- tylko rzucę mu tego case'a. On pewnie będzie patrzył w kompa, dam mu tego case'a i wyjdę szybko. I on jakby to będzie taka do, dobra reakcja, bo jakby mnie tam nie będzie i on będzie mówił to, co uważa. Pewnie, co za gnoje, co oni zrobili. Dobra, więc daj mi, daj mi to.
Sytuacja.
To wygląda tak, że reklama została zrobiona sensowną i aktualnie czekają na reklamowany towar od producenta. Więc wydaje mi się, że tak czas oczekiwania będzie mniej więcej do tygodnia czasu i powinno już być części. Mhm. Dobrze. Dziękuję, pozdrawiam. Co mi tutaj dał? Nie no, Tomek, jesteś z... Zobacz, co on mi zrobił z case'em. Co za... Co ty mi zrobiłeś? Dobra, no okej.
No co?
Tomek, co ty
To się nagrywa, Norbert! Masz nowy case'ik. Pojechałem i kupiłem.
Jesteś głupi.
Norbert, nie denerwuj się.
<laughs> Dziękuję.
Tam, tam stała kamera.
Jezu, podniosłeś mi ciśnienie, jestem stary i umrę.
Stary, ale to grubo, to grubo wyszło, bo tam była kamera. Wieku, ale żeś, ale...
A ty kiedy to nagrywałeś w ogóle?
No, jak wszedłem, poprosiłem ciebie o case'a, postawiłem tam kamerę, potem wziąłem, poszliśmy rozwalić go i potem przed chwilą jak gadałeś przez telefon, to wszedłem, tu ci pokazałem, dałem ci tego case'a.
No. Właśnie się zdziwiłem, dlaczego to jest w kopercie w ogóle.
<laughs> No, a co myślałeś, że ci zapakowałem? No to otwórz sobie i zobacz, czy ci pasuje. A Norbercik się tak wkurzył. Ja zaraz przejrzę klip, co on mówił, jak to rozpakowywał. Ucieszony Norbert.
Nie, no jest luks, piękny.
Luz jest?
Człowieku, nawet aparat dostałem gratis.
O, patrz, ma aparat gratis.
Mm.
No.
To na potem.
Jaki luksik.
Nie, no teraz jest piękna akcja, zobacz, co się dzieje.
Uuu, mówiłem, że mu się spodoba, pokaż.
Widzisz to? Widzisz to?
No. I pamiętajcie, żaden Norbert nie ucierpiał przy tworzeniu tego filmu. <laughs> Nie no, ale patrz, jaki luksik ten telefon.
Nie, jest ładnie, jest ładnie.
Uuu.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę.
Więcej mi tak nie rób.
Dobrze, nie będziemy. Dziękuję wam, kochani, za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Subskrypcji nie zostawiajcie, bo już mamy w sumie wystarczająco dużo. Tak, to dwie możecie zostawić. Komentarzy nie zostawiajcie, też dwa około i trzy tysiące łapek w górę i robimy kolejnego pranka, ale tym razem myślę grubszego, bo to było niezłe. Norbert się trochę wkurzył, jak oglądałem klip, to chyba trochę poprzeklinał nawet, więc to się wytnie.